Cześć, witam was bardzo serdecznie, kochani. E, dzisiaj tak troszkę nietypowo zaczynamy z pauzy i chciałbym wam powiedzieć o kilku rzeczach zaistniałych w moich odcinkach. Dobra, o co chodzi? Już wam mówię. E, do trzynastego bodajże mojego odcinka w Assassin's Creed Revelations zagrajmy w... E, muzyka była... Dobra, mniejsza. Głośność mu- muzyki w Assassin's Creed Revelations w skali od jednego do dziesięciu, od zera do dziesięciu, e, była w skali jeden. Mówię, no, dałem w skalę jeden, no to będzie super akurat. E, muzyka będzie fajnie w tle, będzie cichutko, nie będzie mi przeszkadzała, będzie mu oddawała także klimat, mimo że jest w takiej e, głośności, będzie bardzo fajnie, żeby mnie tylko nie zagłuszała. No, oczywiście dostałem wszystko na odwrót. E, muzyka mnie zagłuszała bardzo. E, nie było mnie w ogóle słychać, troszeczkę sobie teraz podgłośniłem mikrofon, już zirytowało mi to bardzo. E, szczerze mówiąc, to się ostro wkurwiłem na to. Bo co jeżeli jakiś zagr-, zagrajmer, e, sobie zrobi takiego let's playa? Już nie mówię o dziesięciu, ale chociażby z czteroma punktami w głośności muzyki. I z moim nawet teraz, z moją głośnością mikrofonu, e, to ja mówię, że to od razu byłaby jedna wielka lipa. Także u mnie w tej grze głośność muzyki będzie na zero. To jest wielki minus dla mnie w tej grze. Oczywiście dla was może być, e, plus. Nie mówię, to jest moja opinia. Teraz... Dobra. A, no, m-, tak jak mówiłem, muzyka ma oddawać klimat, jest, y, bardzo ważna nawet w grach, iż g-, muzyka zawsze się zmienia, gdy jest na przykład akcja, gdy jest, y, um, akcja napięcia, gdy coś się dzieje, muzyka się ewidentnie zmienia i to jest chyba w każdej grze, w każdym filmie. Muzyka jest częścią gry. Ale bacząc na to, że naprawdę nie było mnie, nie było mnie słychać w ogóle, tutaj sobie przypomnę taki mm, chociażby odcinek, w którym udajemy się wraz z Eziem po drugi klucz, y, do ściany pod zamkiem Masjaf. To jak tam muzyka naprawdę zaczęła grać, to mnie nie było słychać. Ale dobra, w końcu iż, że to jest następny, e, odcinek, to nie będziemy się zajmować pierdołami i moim kazaniem na temat systemu muzyki w tym grze, w tej grze. E, tylko udajemy się już do następnego celu.
Mianowicie mamy wspomnienie Sofii najprawdopodobniej. A ja mam nadzieję, jeszcze bacząc na to, że ten system muzyki naprawdę mnie wkurzył, to mam nadzieję, że już od tego odcinka, to jest mianowicie chyba odcinek czternasty, będzie mnie bardzo dobrze słychać. Teraz taka prośba do was, żebyście pisali komentarze, jeżeli mnie naprawdę źle słychać i jeszcze bym coś musiał poszperać w tych ustawieniach, bo muszę to poszperać i muszę naprawdę zrobić tak, aby było mi słychać jak najlepszej jakości. To jest ewidentnie... E, no, trzeba to zrobić, nie ma to tamto. E, no i tyle. Co ja mogę powiedzieć, no. Dajemy się do celu. Sproszkowany bielun dostaliśmy. To jest skrzeczka, nawet fajna opcja w tym Assassin's Creed. Jak sobie idziesz, możesz hajs za darmo dostać. Może kobieto, narzucaj się. Dobra. Mm, kolumna Marsjana. Czyżbyśmy musieli... A to co to jest? To można wykupić? Chcesz wydać dwadzieścia... trzydzieści tysięcy? Nie chcę. Co z tego będę miał? Dobra, tam mamy punkt. A tam co mamy? A, skrzyneczka. Bardzo fajnie. O, znowu bielun. Dobra, wchodzimy. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych straży. Bo to naprawdę by było upierdliwe. A jak się fajnie wchodzi nawet. Ehm, tak z tym hookblade'em po dwa, że tak powiem, stopnie, jak to tam były. I dobra, nieopodal akweduktu Walensa Nicolo Polo ukrył księgę zawierającą informację o miejscu przechowywania klucza do Masjafu. Aby ją znaleźć, musisz podążać za symbolami Polo. E, ja mam nadzieję, że to nie będzie taka droga jak do drugiego klucza, bo mi się źle wspomina z tą muzyką. Ale co tam? Nie będę dyskryminował gry tylko dlatego, chociażby, że muzyka mi się... Nie, nie muzyka, przepraszam was bardzo. System muzyki mi się nie podoba. System muzyki... No, jest do dupy. Według mnie. Muzyka super. Chętnie bym jej posłuchał, ale wykluczone. Dobra, mamy cel. Żebyśmy mogli skok wiary? Możemy. O tak, w linę, Ezio, w linę. To na pewno ci się uda. Się tak poturbowało. Dobra. Ogólnie ta gra jakaś taka... O, bardzo fajnie przy okazji sobie zaliczymy e, asasynów. Nie pamiętam może czy wysłaliśmy ich. E, w Atenach. Ile mamy? Wpływ asasynów pięćdziesiąt procent. Oj, chyba mi się wydaje, że jednak oni jeszcze są na misjach. Tak.
Dobra, to git. Jak są, to bardzo fajnie. Już, e, nie pamiętam na co. Czy ich wysyłałem w ostatnim mm, odcinku, także
Absolutely beyond my comprehension.
e, nie bądźcie źli. E, próbuję te odcinki jak najszybciej e, robić, jak najszybciej wam wrzucać, żebyście mogli oglądać. Także zapraszam. I dobra. No na prawo, Ezio, na prawo. Tutaj potrzebujemy, ale tam się nie dało wejść, także. Dobra. I co? I znowu hakiem, tak? Otwieramy. Aha, a nie, to księga. A, to jeszcze musi rozszyfrować to nasza kobietka. I może się udamy. No, my jak najszybciej. Jeszcze tam templariuszom trzeba. O, plus siedemset, jak fajnie. Yy, o, blisko mamy cel. Fajnie. Mm-hmm. W sumie właśnie miałem wspomnieć, że templariuszom jeszcze trzeba e, odebrać ten klucz. A my mamy się gdzie udać. A, na górę. Znów? No dobra. Musiał to musiał. Nie ma gadania. No, a tu mamy jakiś ten animusa. Nie pamiętam, jak to się nazywało. O, fragment danych animusa właśnie. A my tam chyba, nie? Mi się wydawało. Tak, tak, tak. O, tutaj, tak, Ezio. Dobrze robisz. Znaczy w sumie to Desmond. Ale gra Ezio. I będę mówił na niego Ezio. Odszukaj symbole polo i odblokuj miejsce ukrycia księgi. Cóż, rozszyfrowałeś, Ezio? No niezły jesteś. A, od razu, patrzcie. Ja to jestem dobry. Jezu Chryste! Jak dobrze, że spadochron miałem.
Most entertaining.
Wow. W ogóle nie pomyślałem o nim, ale tak w ostatniej chwili. Dobra, git. Kurde, ale skoczyłeś, Ezio. No, zaskoczyłeś mnie tu. Chyba nie wcisnąłem klawisza jednego. Niechcący. A, tam skrzyneczkę już mi się nie chce chodzić, szczerze. Teraz już wolę robić misję. Ograbić księgę. No i to nie za fajnie brzmi. Nie ogarniam tego. Mamy cele jakieś. Idziemy do celów. Co to było? Ograbiliśmy coś niby, ale tak naprawdę nic tam nie widziałem. Dobra.
Mm. Kurde, Ezio. Udawaj się do celu, a nie. Tylko się tu nie przepychaj, bo cię będą ścigać. Ach, kurde. No dobra. Tutaj. Tak, Ezio. Interakcja. No dobra, mamy miejsce. A to nie za fajnie wygląda w sumie z tym hakiem, jak tak... Hmm, dziwne. Nicolo Polo, który żył trzysta lat temu, zaprojektował już wejście, które się otwiera hakiem, który odkryto w piętnastym szesnastym wieku? Hmm, troszkę absurdzik, no ale... Mi się wydaje, że tak, w prawej ręce ma hak. No tak.
What did you find? Another key?
Kurna, znowu tu są?
Door of some kind, bricked up with hard stone.
Dobra.
Ah, promising. The first key was found behind a similar door.
Nie znowu tutaj, tylko że ogólnie, znowu przy kluczu.
Timules. And how did they open that door?
They didn't. The earthquake did.
O.
Iperocha. All we have are a few barrels of gunpowder.
O kurde, rozwalam ścianę.
This should do. And if it does not, we get more.
O, Ezio, Ezio, dajesz. A, myślałem, że tam jakiś proch jest.
Jump!
The assassin! Go! Go!
No właśnie, to nie miało być tą beczkę? Trop postawiony przez braci Polo doprowadził się do Forum Bovis. Niestety templariusze też tutaj są wężą. Nie pozwól się zranić. Oj, to chyba nie będzie trudne. No, e...
You will not leave here alive!
Mm. Cholera, co mam zrobić? Yy, wpadnięcie do wody robi dysynchronizację. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Musimy szybko zapieprzać. Bardzo dokładnie. Nawet się rymło.
Show yourself!
O lol, oni zapieprzają. Ja pierniczę, dobrzy są.
He's there!
Szybcy jak nie wiem. Jeszcze nie możemy wpaść do wody.
Ville!
No ta.
Evoine!
Ezio, Ezio, Ezio. Dobrze, że oni mają zakręty, a my chyba nie. LOL! U skały się zawiesiłeś? Dobry jesteś.
Τον πετύχαμε! No, no. He is here somewhere.
Kurde, może jakiś do, do nich strzelić, bo szczerze nie wiem. Ale nie mam celu nawet, są za daleko.
Najprawdopodobniej musimy ich po prostu gonić non stop. Będzie jakaś interakcja czy coś takiego. Oby. Ja nie wiem. O, super. Gdzie? Kurde, tu? Niby jaśnie wyjaśnione drogi, ale tutaj się zachwiałem z tym.
He's behind us! Ρίξτε του!
Ale zapieprzają. Przynajmniej mnie nie trafiają. O, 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 o.
Steady!
No, na złość oczywiście. To nie było zbyt fajne. Na złość Eziowi. Nie. A, uff, udało się. O, tak ładnie nawet. W sumie. Ale mogliśmy chyba szybciej tamtędy, szczerze mówiąc.
Show yourself!
Ja nie mogę, jaka ganianina.
Σκοτώστε τον μπαστάρδο!
Ale takie ruinki niezłe. Tak sobie skaczę na każdy ten. Wiem, że to zaprojektowane przez grę, ale i tak fajnie to wszystko wygląda. A ci w nas nie trafiają, to chyba nawet nie jest zrobione tak, żeby trafiali w nas, tylko żeby po prostu strzelali, żeby się wydawało, że coś robią, ale...
Show yourself!
Nie tu, Ezio, nie tu, Ezio. Cholera jasna, obudź się.
We have gunpowder. We should use it.
Stand back! Give me some room!
Jest. Kurde, ale może... Zrobią tak, że wrzucą wszystkie beczki. Na nas. Co ja mam zrobić? Zmniejsz odległość. No to zmniejszam. Już cały czas.
He's behind us!
O, zabij polityka, super. Zrobione. Udało się, to dużo procentów z tego co pamiętam dawało.
Never underestimate this madman!
Strzelaj do nich, Ezio! Dawaj mi tu. Ukryty pistolet. Już mamy się tak ganiać z nimi.
Now, party!
Bo naprawdę to jest upierdliwe. A nie sobie może próbować skakać tak, że tam do nich w takich chwilach, gdy są bliżej, bo jak to spapram, to... Y, tu, to lipa. O, można. Super. Ezio kozak. Już robi melanż. <laughs> Jeszcze skok wiary do wody. Ja może troszkę przesadziłem ze skokiem wiary, ale efektownie to nawet wyglądało. Ci jeszcze żyją. Po takim wybuchu. A oni byli wódcy? Dobra, mieliśmy się nie dać zranić. To bez wygłupów. Wyjmuj sztylet. Ej, przyjmij postawę defensywną. No. No już się dał. Co za...
A tego weźmiemy kontrkradzież. No jakiej? Się przejął? Jakoś tak świetnie. Dawaj, kontrkradzież zobaczymy. O ty, to kontrchwyt. Dobre. Sekrety. No to też... Aha. Tu? Nie. Tu. O kurde, to już tutaj? Aha, dobra. No i znowu za pierwszym razem. <laughs> Ile w tych będzie? Chcesz bonusik? Nie. Ty już, już troszkę. No, czterysta cztery nieźle. Y, mamy dwadzieścia dwa tysiące. Trzeba by zrobić, wykupić jakąś lokację chyba. Bardzo fajnie by było. Coś tam u Kowala, u Kowala, przepraszam, było też. E, chciałbym zobaczyć, co przygotował dla nas, ale nie miałem jakoś okazji, także może zrobię to z wami na zakończenie filmiku, jak taki, jako taki mały bonusik. E, I by było super. E, no ja nic nie mówię, ale to jest chyba trzeci klucz już. Z pięciu, a jeden mają templariusza, a, albo i mają dwa, jeszcze nic nie wiadomo. Nie mamy informacji o tym. Ale bardzo fajnie. E, tu coś, tu coś, o. Nie, Ezio, Ezio, o, kurka wodna. Nie udało się. Ech. Nie, ja nie mam wskaźniku nieufności templariuszy. E, próbuję zachowywać go w najniższym poziomie, żeby nie atakowali naszych kryjówek asasynów, także myślę, że nie ma się do czegoś obawiać, czego obawiać. A nasi asasyni, tak jak zobaczyliśmy w drodze, zakończyli misję, także wybierzemy się teraz, aby dać im nowe, niech się szkolą na ekspertów asasynów. Bardzo fajne. E... O, dobre. Dawajcie tego kapitana, to ich rozwalimy. O, tu jesteś. To ty? Czy to nie ty? Aj! To on jest tam. Gdzie on jest? Walczy z nami? Nie widzę go. Tam jest.
Picking up his bloody
To be slaughtered these days.
Już po tobie zaraz. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Do cholery.
I apologize. How stupid of me.
Uciekł? Nie mógł uciec. Nie pozwoliłem.
Victory shall be yours, Scorpion.
Dobra, robimy tak. O ty, cwaniaku.
Murderer! Foul beast! Stay away from me!
Gdzie są nasi? O, walczą. Wszystko by było bardzo fajnie, gdybyśmy znaleźli kapitana. A to jest tak, identyfikuj sobie kapitana, którego kurde, który jest w samym środku i weź tam archiw przejścia, a on śpieprzy jeszcze. Ty. Ładnie. Ładnie, asasynie. Nie możemy tam wejść, bo nie przejęli, choć może? Sprawdźmy, bo on tak nagle zniknął z mapy. Z tego co widziałem. A tam mamy też punkcik widokowy, także możemy się udać. Mm.